Witajcie, moi drodzy. To, że widzicie poniżej kartki z farbami, nie oznacza, że dzisiaj naszym tematem będą farby. Dzisiaj pokażę Wam pędzle, o które pytaliście, które nie wszyscy znają i które teoretycznie nie są opisywane jako do akwareli. Są to pędzle, o których wspominałam w dużym filmie, czyli Renesans 1580S, robocza nazwa Drapak. Tak nazywa go nawet firma. Tutaj mam dwa w rozmiarze 1, jeden w rozmiarze 2, jeszcze jest rozmiar 3, ale chwilowo się go nie dorobiłam. Przy okazji sobie zakupię. Tani, dobry, twardy. Jak widzicie, bardzo, bardzo twardy. Każdy jeden z nich. Ale jak mówi sama nazwa, ma służyć do drapania. A skoro nagrywałam wcześniej filmiki z farbami, bo ja zawsze nagrywam serią, kilka filmików, potem je dostajecie po kolei, to postanowiłam wykorzystać w demonstracji drapaka właśnie jedną z kartek. Jak widzicie, kolor bardzo nasycony. Nie będzie go łatwo wymyć. Nawet mogę Wam pokazać staining, czyli będzie bardzo trudny do wymycia. Bo chyba nie widzicie, wyostrzę Wam, o proszę bardzo. Będzie trudny do wymycia. Jeśli chodzi o Potter's Pink, też już sprawdzam, bo możemy zobaczyć, ten dla odmiany jest dużo łatwiejszy do wymycia. Ale zacznijmy od tego gorszego. Pędzel jaki jest, każdy widzi. Czekajcie, ja sobie tutaj urwę kawałek papieru, bo będzie nam potrzebny. Jaki jest pędzel, każdy widzi. Sztywny, twardy, obecnie pomoczony wodą. Jaka jest kartka? Kartka jest przede wszystkim wysuszona. Nigdy nie pracujcie drapakiem na mokrej kartce, na mokrej pracy, bo uszkodzicie sobie tylko papier. Nie wymyjecie, a uszkodzicie. Ma wyschnąć. Jak praca wyschnie, wtedy lekko, leciutko sobie namaczamy pędzel, koniecznie czystą wodą i takim namoczonym pędzlem zaczynamy drapać. Wycieramy pędzel, odciskamy delikatnie ręcznikiem. Widzicie, już jest linia. Ile używać wody, musicie wyczuć.
Spójrzcie. Ważne jest, żeby ten pędzel czyścić. Widzicie, ile z niego schodzi farby? Normalnie jest czyściutki, tak? A patrzcie, ile wyjdzie po takim drapaniu. O, tu chyba dałam trochę za dużo wody. Powinnam go bardziej odsączyć. Widzicie? Pamiętajcie, że to jest farba hard-staining, ciężko usuwalna z papieru, ciężko podnoszona. Można wielokrotnie przejechać po danej linii. Spójrzcie, jest praktycznie biały papier. Widzicie? A co najważniejsze, wy to widzicie może mniej, ja się staram Wam przybliżyć i pokazać. Ten papier nie jest uszkodzony. To jest naprawdę pędzel, który dobrze używany nie uszkadza papieru. To był rozmiar 2, teraz Wam pokażę jeszcze rozmiar 1. Widzicie, kurczę, mała rzecz, a cieszy. Trzeba tylko wiedzieć, czego szukać. A tu się nawet pokuszę zawzięcie się za to. Moi drodzy, tutaj na tym kwadracie była farba wzięta prosto z tuby. W ogóle nie rozcieńczona, nowa formuła, bardzo gęsta. I spójrzcie, jak puszcza. Często czyścić pędzel. Czysta woda. Dobrze doczyścić. I z powrotem jedziemy. Zawsze czysta woda, zawsze czysty ręcznik. Spójrzcie. Znowu dochodzimy do białości. Powiedzcie mi, czy do tej pory mieliście pędzel, który dawał aż takie efekty. Który pozwalał aż tak ładnie wydrapać farbę. Widzicie? Teraz gdyby dać temu chwilkę przeschnąć i użyć ponownie drapaka, to on jeszcze wydrapie. Trzeba tylko patrzeć, żeby nie drapać po bardzo mokrym papierze, żeby go nie uszkadzać. O. Ja Wam jeszcze kawałek wydrapałam. Widzicie? Jest biały. Jest po prostu biały papier pod spodem. I nadal nadmienię, ja go tutaj tak wyginam jak mogę, że on nie jest uszkodzony.
Nie jest uszkodzony. On jest wydrapany, ale nie uszkodzony. Można oczywiście próbować też drapać całą powierzchnią, czemu by nie. Nikt nie zabrania używać go w ten sposób. Choć efekt może nie być aż tak bardzo spektakularny. Ale jak widzicie, wychodzi całkiem fajnie. W jedną, w drugą stronę. Charakterystyczny drap, drap, drap. Dlatego drapaczek. Jak widzicie, równie ładnie wymyte. Więc można go używać do linii, można go używać tak zwanie całopowierzchniowo. I pamiętajcie, zawsze czyściutka woda i zawsze czysty papier. Ja już muszę zmienić, bo inaczej z tego naszego wymywania nic nie będzie, będzie Wam się brudziła kartka. Widzicie, daliśmy mu chwilę, skrobaliśmy jeszcze i jest jeszcze jaśniej. Także jak widzicie, wygląda to fajnie, żeby nie było, że na starej formule nie działa. Proszę bardzo. Wymywa równie dobrze. I tak jak mówię, to była farba staining, hard staining. Bardzo ciężka do wymycia. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku naszego Potter's Pink, który jest łatwo podnoszony. Tu powinno iść w ogóle rewelacyjnie szybko. Oj, proszę bardzo. Trzy ruchy pędzla, mamy białą kartkę. Co wy na to? Mieliście już taki? Widzieliście gdzieś u kogoś? Stosujecie z innej firmy? Proszę bardzo. Kolejne. Stara formuła, a tutaj będzie na nowej formule. Jak widzicie, łatwo wymywalna farba, nie ma żadnych szans z tym pędzlem po prostu. A najlepsze jest to, że taki pędzel kosztuje około 7-8 zł. Także rzekłabym, że każdego stać. Nie zawsze bywa w sklepach stacjonarnych, czasem trzeba zamówić z sieci. Ja u mnie na terenie Katowic stacjonarnie nie znalazłam. Ale jak gdzieś coś zamawiam z odbiorem, ewentualnie jak mi firma przysyłała paczki, to przysyłała i drapaki.
Także każda ilość drapaka mile widziana, już chyba 3 albo 4 drapaki oddałam znajomym. Chyba się nie dziwicie, dlaczego chcieli je od razu, kiedy je zobaczyli. A teraz pokazuję go Wam. Także zdecydowanie niedługo Black Friday. Wiem, że wielu z Was szykuje już listy produktów do zakupu. Więc jeśli nie kupujecie wcześniej, to poczekajcie do Black Friday. Jak kupujecie, zamówcie przy najbliższym zamówieniu, bo taki drapak pomoże Wam niejedną pracę uratować. A jak macie te brzegi przyklejane taśmą i one Wam się ubrudzą, to dodam, że też dobrze wymywa. Także widzicie, fajna rzecz, mała, a cieszy. Renesans zdecydowanie pod tym względem poradził sobie świetnie i wypuścił kapitalny produkt. Dajcie znać, co sądzicie, a ja czekam na Was w następnym odcinku. Cześć!